Łukasz, ostrożnie. Ustawiajcie każdego na jednym tym, tak jak w szachy się gra.
Idzie, idzie, nie ma koników z butami. Idzie glonki.
No właśnie, koniki gdzieś... Masz? Są koniki dwa? Są.
Nie widać jak tutaj.
A to, Szymonek?
Co?
Aha, to są gońce, tak?
Nie, to są wieże.
A wieże, przepraszam. No to królowej nie ma. I białej też nie ma chyba królowej, zobaczcie.
Bijam
Czyli królowe ktoś gwiznął.
Nie, Łukasz! Nie, Łukasz, ja tu układam.
Szymon...
Układaj teraz ja.
Szy-, ty układaj białe. Tak jak Łukasz ukła-, Szymon układa.
Ej, co to jest tak? A mama.
Co?
Patrz.
Aha.
To dlatego. Drużyna! O! Ej, to jest plastik.
Łukasz!
Ej, to jest złączone ze sobą. To jest na wpis. Łukasz! Co ty poukładałeś? Ale, ale ja.
Czekaj, konik z tyłu.
Ale ja się. Konik z tyłu zawsze.
Patrzcie jakby A tak.
O, jest tunel. Szymon, Szymon już panikuje.
Nie, to jest mama. No wiesz, że zostaniemy.
Dobrze, my zostaniemy już. My z Benem.
Szymon już spanikował.
No bo Benny chyba nie może wejść, bo robi głupę.
To Łukasz idzie z tatą. Dobra. To musimy teraz poszukać takich schodków, bo oni gdzieś wyjdą jakimiś schodkami. Chodź poszukamy.
Już jest ciemno.
No tu jest ciemno. To czekaj, wyciągnę ten telefon i poświecę telefonem.
Ja nawet nic nie widzę. Oj, trafić jakąś ścianę.
No to idziemy. Uważaj na kamienie. No idź, tam już jest jasno. Uważaj na kamienie. No idź. Ten tunel chyba nie ma czterystu metrów, tylko czterdzieści metrów. Chyba pani przewodniczka. Albo źle zrozumieliśmy. Chociaż, chociaż, chociaż.
Tam jest.
Tutaj jest tylko kominek. I idziemy dalej.
Już jesteśmy.
Nie był taki długi ten tunel, ale fajne, dla dzieci fajnie.
Cześć!
Dzisiaj jesteśmy
W zamku Joanitów, Drahim, w Starym Drawsku. Uwaga.
Co tam było?
<laughs> Sam otwórz.
Szymon, chodź, otwieramy.
Chodź, Szymon otwiera. Ja się odważę, ale się odsuwam.
<laughs>
Zobaczcie, co tu w skrzyni było. Chowamy go. Idź sobie.
No mieli pomysł tutaj.
No.
No powiedz.
Nawet znaleźliśmy śmiałka. <laughs> Mamy śmiałka, który przetestuje.
Ben, zostań! Zostań, Ben!
Uwaga, Łukasz, patrzymy, jak tata tutaj idzie.
I skoczę do wody.
Dosyć na razie chyba płasko jest. A dalej, dalej idzie tata.
Nie będę.
Nie! Musimy to upamiętnić, co chłopaki?
Tak.
Chyba tam dużo osób chodziło, że jest tak płasko, co? Nie rusza się?
Rusza się.
O nie.
O nie.
O nie.
O nie.
Ja nie umiem pływać, pamiętaj.
Tata umie.
Nie uratuję ciebie. <laughs> Zobacz.
To drzewo pływa.
I tata skoczy do wody?
Nie, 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 nie. Tylko wiesz co, tam się złap.
Nie, do wody nie skoczę, bo się nie rozebrałem.
To teraz.
Nasz śmiałek sobie dobrze radzi. Łukaszku.
Udało się!
Brawo!
Teraz ja do taty.
To teraz...
Jo!
A teraz drugi śmiałek idzie! O!
O!
Nie, Beniu!
Idę ratować Bena.
Benio! Benio!
Będę Nie baj.
Oj, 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 oj. Łapki, łapki! Szymek, nie pisz, nie pisz, odsuń się. Dobra, Beniu się trzyma.
Chwilę dojdę do niego zaraz.
Tata zaraz do niego dojdzie. Odsuńcie się, nie róbcie chłopaki zamieszania. Beniu, nie bój się, tata ci pomoże. Uratowany.
Uwaga, bo będzie się otrzepywał.
Ale odpływa już.
Mhm.
A to zrobię wodę, żeby to pływało.
Idę, kochanie. Łukaszek, tylko nie kucaj w wodzie. Jak chcesz kucać, to kucaj tutaj na piasku, żeby ci się pupka nie zmoczyła. Dobra? O, tutaj kucaj, na piasku.
A ja to.
Żeby pupa się nie zmoczyła, Łukaszek.
Chociaż to w wodzie było troszeczkę inne, ale bardzo podobne.
Tylko tutaj bliziutko. O.
Ale mogę zdejmować.
Nie, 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 nie kąpiemy się, bo jeszcze nie jest ciepła woda.
Ja to coś widziałem.
Jeszcze się tyle słonka nie nagrzało.
A więc to, to, to.